Ależ to wygląda pięknie. Jest 10 sekund. Wow! Zaczęło się. Och Boże, jak pięknie! Dobra, jedziemy z tym. Karol, wszystko dasz radę. Ale piękny widok, to jest nieprawdopodobne. Widać pięknie Wenus w pobliżu. Jest wspaniale. Ludzie trąbią. Dwa zdjęcia. Wietrze, proszę uspokój się, to jest najważniejszy moment. Dobrze, mamy tę serię i teraz tak. Tu jedziemy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Tu. Teraz najważniejsze. Ale piękny widok. To jest niewiarygodne. Widać pięknie Wenus. Więcej gwiazd. Widzę tam gwiazdę. Trzeba będzie sprawdzić później, co to było. Okej. Jeszcze dwa zdjęcia. Została minuta. Skończyło się. Dobra, mogę pstryknąć sobie serię ten. Czemu zawsze wyłączam kamerę? 40 sekund. Mam zdjęcia. A teraz sobie tylko popatrzę. A teraz sobie tylko popatrzę. 22 sekundy. 15 sekund. Jeszcze zrobię sobie pierścień. 10 sekund. Wychodzi pierścień. Bajka. Koniec. Ale niewiarygodne. Wow.
Nieprawdopodobnie piękne. Wow. Woohoo! Mamy to znowu! <laughs> Udało się! Woohoo! Ależ to było wspaniałe. Ach, trzeba założyć filtry z powrotem. Nieprawdopodobnie piękne. Wow. Woohoo! Mamy to znowu! <laughs> Udało się! Woohoo! Ależ to było wspaniałe. Ach, trzeba założyć filtry z powrotem.